1939 roku w tym miejscu schroniła się rodzina Barciszewskich. Leon, jego żona Zofia oraz ich syn Janusz. Kilka godzin po przyjeździe do miasta zostali aresztowani przez Niemców. Tutaj rozpoczęła się ich gehenna. Leon Barciszewski został zamordowany 11 listopada 1939 roku, a jego tragiczny los podzielił jego 18-letni syn Janusz. Żonę prezydenta przewieziono do więzienia na Pawiaku, skąd została zwolniona w 1940 roku. W imieniu organizatora uroczystości, dyrektora oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku, doktora Marka Szymaniaka, chciałabym serdecznie przywitać licznie zgromadzoną rodzinę Leona Barciszewskiego.
Szanowna rodzino prezydenta Leona Barciszewskiego, wszyscy dostojni goście dzisiejszej pięknej uroczystości, która ma na celu upamiętnienie naszego ostatniego przed wybuchem II wojny światowej bydgoskiego prezydenta, prezydenta Bydgoszczy Leona Barciszewskiego. Upamiętniamy jednak dzisiaj również jego syna Janusza, ale także żonę Zofię. Prezydent Barciszewski po agresji niemieckiej na Polskę we wrześniu 1939 roku na pewien czas opuścił Bydgoszcz, po czym wrócił do naszego miasta po to, żeby zaświadczyć o swojej niewinności przed szkalującymi go fałszywymi oskarżeniami kierowanymi pod jego adresem przez agresora niemieckiego. To właśnie znaczy honor. Przedwojenny bydgoski prezydent kierował się w swoim życiu wartościami, które są uniwersalne, które są ważne dla każdego z nas. Dlatego jest nam tak bliski.
Prezydent Barciszewski był przedstawicielem obozu sanacyjnego. Dlatego z pewnością były mu bliskie te słowa, które wypowiadał w maju 1939 roku minister spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, pułkownik Józef Beck. Pułkownik Beck mówił o honorze, mówił, że jest to największa wartość w życiu ludzi, państw i narodów. Prezydent Bydgoszczy Leon Barciszewski zaświadczył o tym, jak bliskie są mu to słowa własnym życiem. Wrócił do naszego miasta, wrócił do Bydgoszczy, choć nie musiał tego robić. Pamiętajmy o tym. Wrócił tutaj po to, żeby zaświadczyć o tym, jak ważny jest dla niego honor. Honor człowieka i prezydenta miasta Bydgoszczy. Szanowni Państwo, upamiętniamy dzisiaj osobę, która jest bardzo bliska naszemu sercu, ponieważ kochamy Bydgoszcz. Tak jak tutaj jesteśmy obecni na tej uroczystości, przyszliśmy tutaj dlatego, żeby pokazać, jak Bydgoszcz jest dla nas ważna, jak są ważne dla nas osoby, które budowały tożsamość niepodległościową naszego miasta. Proszę Państwa, upamiętniamy dzisiaj syna Leona Barciszewskiego, Janusza, ucznia bydgoskiego liceum, i upamiętniamy żonę pana prezydenta Zofię. Można powiedzieć, że upamiętniamy rodzinę Barciszewskich w miejscu, gdzie rozpoczęła się dla prezydenta Barciszewskiego i jego syna ich ostatnia droga. Stąd zostali przez Niemców zabrani. To tu po raz ostatni żona prezydenta Barciszewskiego widziała się z mężem, widziała się z synem. Zofia była przez kilka miesięcy przetrzymywana w Warszawie i tam przez Niemców katowana.
Dzisiaj przyszliśmy tutaj po to, żeby wspólnie na naszej uroczystości upamiętniającej państwa Barciszewskich zaświadczyć o tym, że są nieprzerwanie, ciągle, konsekwentnie dla nas bardzo bliscy. Panu prezydentowi kłaniamy się dzisiaj bardzo nisko z wdzięcznością i z szacunkiem za wypełniany przez niego urząd prezydenta i za tę ofiarę, którą we wrześniu został stąd wyprowadzony w październiku 1939 roku, w listopadzie tegoż samego roku został zamordowany. Za tę ofiarę jesteśmy mu również wdzięczni. Potrafił ją ponieść. Potrafił pokazać, jakie wartości są dla niego najważniejsze. Cześć i chwała panu prezydentowi, wielki szacunek dla rodziny Barciszewskich. Bardzo nisko kłaniam się dzisiaj wszystkim przedstawicielom rodziny pana prezydenta. Dziękuję państwu i dziękuję wszystkim państwu obecnym na dzisiejszej uroczystości i wszystkim bydgoszczanom, którzy dzisiaj nie mogą być tutaj teraz z nami, ale wierzę, że będą o tej uroczystości mówili i będą ją pamiętali. Panie prezydencie, cześć i chwała panu i pańskiej rodzinie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim członkowie rodziny prezydenta Barciszewskiego, szanowni goście, drodzy parlamentarzyści, przedstawiciele instytucji. Zostało już dużo powiedziane, jak wybitną postacią i wyjątkową osobą był prezydent Barciszewski. Jego heroiczny powrót do Bydgoszczy, to też zostało powiedziane, nie musiał tutaj wracać, a jednak chciał być z bydgoszczanami wtedy, kiedy wybuchła II wojna światowa, kiedy mordowano Polaków i kiedy oskarżono go o defraudację publicznych pieniędzy. Ja czytając informacje na temat prezydenta znalazłem... To raz, raz, o, przepraszam. Problemy techniczne. Znalazłem taki cytat, który...
Dobrze, już teraz okej. Znalazłem cytat z wystąpienia prezydenta Barciszewskiego, kiedy obejmował urząd prezydenta miasta Bydgoszczy. Pozwolę sobie go odczytać, bo ten cytat jest ponadczasowy, jest aktualny i mówi o tym, jak wszystkie osoby sprawujące funkcje publiczne powinny podchodzić do swoich zadań, do tych stanowisk, które piastują. Urzędnicy jako funkcjonariusze urządzeń miejskich są zatem sługami społeczeństwa, miasta i państwa. Powołany na pierwszego urzędnika tego miasta, chcę być pierwszym nie tylko w moich prawach, ale w spełnianiu swoich obowiązków. W odniesieniu do wszystkich pracowników moich nie uważam siebie za ich pana ani pracodawcę. Naszym wspólnym pracodawcą jest miasto, któremu wspólnie służymy. Pragnę dla nich być zwierzchnikiem sprawiedliwym, ale wyrozumiałym i tylko w ten czas, gdy ze swej strony spełnią w 100% swoje wobec tego miasta obowiązki. Później wiemy, że za czasów rządów, prezydentury Leona Barciszewskiego Bydgoszcz rozkwitała. Budowano szpitale, budowano mieszkania, budowano elektrownie, gazownie, spadło bardzo mocno bezrobocie, powstało wiele fabryk, co pokazuje, że te słowa w czasie przemówienia inauguracyjnego nie były słowami pustymi, że funkcja sprawowana przez prezydenta Barciszewskiego nie była tylko funkcją wizerunkową, ale był przede wszystkim dobrym menadżerem, gospodarzem i mimo tego, że w Bydgoszczy się nie urodził, ale tutaj po prezydenturze w Gnieźnie przyjechał, pokochał to miasto, zaangażował się całą swoją siłą, całą swoją mocą i doprowadzał do tego, żeby to miasto się rozwijało. Zginął tragicznie. Ja chciałem dzisiaj podziękować inicjatorom w imieniu swoim i prezydenta miasta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego, za tą inicjatywę, za kolejny symbol w naszym mieście, który przypominać będzie przechodniom, przypominać będzie mieszkańcom, turystom, gościom naszego miasta o tym, jak wybitną postacią i ważną dla naszego miasta był prezydent Barciszewski i ta tablica oddaje hołd jemu i jego rodzinie, zmarłemu również synowi, który niestety, ale podzielił tragiczny los swojego ojca. Dziękuję bardzo.
Bardzo jestem przejęta rzeczywiście. Chciałabym przede wszystkim podziękować oczywiście Instytutowi Pamięci Narodowej, panu dyrektorowi za zaproszenie i za ufundowanie tablicy i wszystkim państwu z Instytutu Pamięci Narodowej, także oczywiście tu z referatu bydgoskiego za pracę i przygotowanie tak znakomite.
Cóż ja mogę powiedzieć? Naprawdę dla nas, myślę, że całej rodziny, wszystkich nas, nieodmiennie wzruszająca jest serdeczna, wierna, trwała pamięć o naszym dziadku. Tutaj prezydent powrócił nie tylko z synem i żoną, ale też z córką, Danutą, bo Danuta miała, naszą mamą, moją mamą. Danuta miała 14 lat i na szczęście udało się ją wybronić. Nie zabrano jej razem z rodzicami i bratem. Została tu, u naszych krewnych, państwa Chrzanowskich. I tu też chciałabym o tym powiedzieć, w tym miejscu właśnie, tu na Długiej 2, po raz ostatni otrzymała wiadomość od swojego ojca, od Leona Barciszewskiego. W dniu 31 października 1939 roku przyszedł tutaj nieznany z imienia i nazwiska mężczyzna, no nieznany, bo nie mógł się przedstawić, zwolniony z gestapo bydgoskiego i przyniósł wiadomość ustną, że prezydent, że Leon Barciszewski, ojciec, pozdrawia i że wszystko wkrótce się wyjaśni. To była ostatnia wiadomość, jaką nasza mama, wówczas 14-letnia, tu na Długiej 2 od swojego ojca otrzymała. Wiemy, jak dalej potoczyły się te tragiczne losy. Dziękuję za serdeczne wspomnienie już osobom, które zabrały głos. Ja przyjechałam wczoraj i przeszłam szlakiem wcześniejszych upamiętnień tu bydgoskich. We wszystkich uczestniczyłam i nieodmiennie jestem poruszona. Byłam więc pod pomnikiem, byłam pod tablicą na Wałach Jagiellońskich, byłam na cmentarzu bohaterów i we Farze. <laughs> Tak jak powiedziałam już, nieodmiennie wzrusza ta pamięć i naprawdę jesteśmy serdecznie wdzięczni. I tak jak zresztą do końca swoich dni wdzięczna za tę pamięć i za serdeczność bydgoszczan była nasza mama. Mama Danuta Borkowska. Często wspominała oczywiście dom rodzinny z tych szczęśliwych lat przedwojennych. I zawsze mówiła, że tata był bardzo zapracowany, prezydent, że był oddany Bydgoszczy, że jej służył i to dzieci, ona i Janusz widziały. Ale był też po prostu tatą, był uśmiechnięty, był z poczuciem humoru, pogodny. I no cóż, na co dzień troszkę dzieciom, Januszowi i Danucie, taty brakowało, no bo Bydgoszcz go wzywała. W związku z tym wspominała, że cieszyli się zawsze z Januszem na letnie wakacje. Wyjeżdżali do Orłowa nad morze, I tam spędzali dłuższy czas, a ojciec Leon Barciszewski do nich dołączał na krótki urlop, bo Bydgoszcz wzywała, ale jednak ten urlop był i wtedy mieli go dla siebie już tak w pełni. I właśnie jedną z takich wakacyjnych chwil uwiecznia zdjęcie, które jest na zaproszeniu. Bardzo mnie to też wzruszyło. I bardzo bym chciała, proszę mi pozwolić tak bardzo rodzinnie, żebyśmy i takiego prezydenta też pamiętali. Uśmiechnięty, dobry, pogodny człowiek, serdeczny i kochający naprawdę Bydgoszczan i prezydent, oczywiście formalnie prezydent miasta, ale tak naprawdę myślę, że był prezydentem po prostu Bydgoszczan, Bydgoszczanek i Bydgoszczan. <laughs> I ostatnie mama wspominała, że Leon Barciszewski po prostu lubił ludzi i chyba to jest jakoś też wyznacznik w jakiejś mierze tej prezydentury. Lubił ludzi, interesował się ludźmi i lubił swoich Bydgoszczan. Tak mama mówiła. I wiem, że Bydgoszczanie też lubili jego. Bardzo Państwu dziękuję jeszcze raz za pamięć i myślę sobie, ilekroć tu jestem na tym szlaku pamięci też, ale też po prostu w Bydgoszczy, że nie wszystek umarł. Jest jakaś nadzieja w tym. Nie wszystek umarł, bo żyje w tej serdecznej Państwa pamięci i w naszej pamięci, wspólnej naszej pamięci, rodzinnej i bydgoskiej. Dziękuję bardzo.
Słychać mnie? Tak. Proszę Państwa, w chwili napaści, tak będzie lepiej. W chwili napaści Niemiec na Polskę, 1939 rok, Leon Barciszewski miał 56 lat. Dziś byśmy powiedzieli, że był młodym człowiekiem. Od 1932 roku był włodarzem miasta nad Budą. Wybrany został przez Radę Miasta we wrześniu, pod koniec września, dokładnie 23, a urzędowanie objął po inauguracyjnym posiedzeniu tejże Rady 8 listopada. I został wybrany na 12-letnią kadencję, zatem byłby jeszcze prezydentem do 1944 roku. Nie dane mu było, przyszli Niemcy, których prezydent nie znał. Na temat prezydenta napisano bardzo wiele. Nie zawsze są to prawdziwe i ścisłe informacje, ale to w tej chwili nie pora i czas, chociaż o jednej poprawce powiem. Do tej pory w literaturze funkcjonuje data 9 października jako powrót rodziny do Bydgoszczy w 1939 roku. Podróż z niesamowitego eksodusu, bo prezydent z rodziną dojechał właściwie do końca ówczesnego województwa wołyńskiego, do Dubna, stamtąd wracał przez Lwów, Lublin, Warszawę do Bydgoszczy.
Prezydent przyjeżdżając, cokolwiek wiedział, przede wszystkim wiedział o oskarżeniach, o tym, że rzekomo zdefraudował kasę miejską, ale nie popuścił. Wiedział, że może pojawiwszy się w Bydgoszczy, oczyścić się z zarzutów. Wydawało mu się, że Niemcy, jakich on znał, doprowadzą do tego, że będzie miał uczciwy proces, że się oczyści. Ale tu przyjechali, kiedyś takie ukułam twierdzenie, urodzeni mordercy. Zginął prezydent, zginął jego syn. Pytanie dlaczego? Miał tylko 18 lat. W maju zdał maturę w Państwowym Gimnazjum Liceum na Placu Wolności. Dlaczego musiał zginąć? Ci, którzy przeżyli wojnę, a byli w tym czasie więźniami gestapo, wspominali, że Janusza próbowano zachęcić do ucieczki. Podobno wyjeżdżał do miasta, przywożąc jedzenie dla więźniów. Ale Janusz odmówił, mówiąc, że to zaszkodziłoby na pewno rodzicom. I nie zdecydował się. Niemcy ogłosili 11 listopada, że prezydent został rozstrzelany tego dnia. Są jednak zeznania świadków, którzy przebywali na Jachcicach w tymczasowym obozie, którzy potwierdzali po wojnie przed Komisją Badania Zbrodni Niemieckich, że prezydent został właśnie w tym obozie zastrzelony wieczorem właśnie 10 listopada. Co się stało z Januszem? Matka Zofia Barciszewska nie wierzyła, że on zginął. Twierdziła, że widziała go jeszcze długo, długo później, bo nie tak szybko została przewieziona do Warszawy na Pawiak. Ale kiedy już odzyskała wolność, znajomi podpowiedzieli jej, żeby napisała do Berlina i dostała odpowiedź. Już wtedy razem z córką mieszkała w Warszawie i została wezwana na Szucha. Usłyszała, że Janusz został rozstrzelany 15 listopada. Ani szczątków Janusza, ani szczątków prezydenta Leona Barciszewskiego nie znaleziono. Czy ich szukano? Jest zastanawiająca informacja, która ukazała się 13 listopada 1945 roku, ukazującej się od wiosny 1945 roku w Bydgoszczy Ziemi Pomorskiej. W krótkiej notatce mówiącej o ekshumacjach właśnie na Jachcicach jest podane, że będą ekshumowane szczątki prezydenta Barciszewskiego i trzech rajców, których prezydent bardzo dobrze znał i z którymi współpracował: Góralewskiego, Janickiego, Wejera.
Ci rajcy mają imienne groby na cmentarzu bohaterów na Wzgórzu Wolności. Prezydent dba symbolicznie. W ubiegłym roku, kiedy w Bydgoszczy gościł profesor Krzysztof Szwagrzyk z Instytutu Pamięci Narodowej, człowiek, który przyczynił się do odszukania bardzo wielu, bardzo wielu, między innymi żołnierzy podziemia niepodległościowego skazanych na karę śmierci po 1945 roku, usłyszał ode mnie, że może warto by było zajrzeć właśnie w te trzy groby rajców. Ówczesnej władzy nie zależało na tym, żeby prezydenta szukać, żeby mu zrobić pogrzeb oficjalny, uroczysty i żeby jego grób stał się miejscem pielgrzymek. Na pewno nie zależało. Zresztą ekshumacje były bardzo niechlujnie robione. Uważam, że powinniśmy to sprawdzić, bo na pewno gdzieś te szczątki się znajdują. Być może właśnie na cmentarzu bohaterów. Proszę Państwa, przypominam sobie rok 2008. Na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego gości profesor Władysław Bartoszewski. Sala jest nabita studentami. Nie jeden profesor by chciał mieć taką widownię. Wszyscy chcieli słuchać profesora. I profesor podzielił się ze słuchaczami bardzo bolesną refleksją osobistą. Otóż wspominał, że latem 1939 roku spotkał Janusza Barciszewskiego na obozie wojskowym w Dąbie nad Nerem. Kiedy jesienią 1939 roku dowiedział się, że kolega, którego poznał, którego bardzo polubił, nie żyje, był w szoku i nie mógł uwierzyć. I pewnie więcej było takich szoków i osób, które nie mogły w to uwierzyć. Proszę Państwa, na tablicy przeczytamy i o Leonie Barciszewskim, o Zofii, o Januszu, ale przeczytamy też o rodzinie Bernarda Chrzanowskiego. Rodzina pani Ludmiła, bo pana Bernarda, doktora Bernarda Chrzanowskiego nie było w październiku 1939 roku w Bydgoszczy. Był lekarzem, rocznik 1906, urodził się w Chełmży, studiował w Poznaniu medycynę, w Bydgoszczy był od lat 30. Kiedy wybuchła wojna, poszedł bronić ojczyzny. Dostał się do Rumunii, a przez Rumunię krótko był internowany, a z Rumunii długa podróż, ale trafił do Palestyny. Walczył w polskiej armii, walczył pod Monte Cassino, pod Ankoną, o Bolonię walczył.
Wrócił do Polski w 1947 roku i dalej troszczył się o zdrowie bydgoszczan. Miał szczęście, byśmy powiedzieli. Ale warto pamiętać, że była taka rodzina, to byli krewni rodziny Barciszewskich, która nie bacząc na okoliczności i niebezpieczeństwo, zgodziła się na gościnę. Przecież równie dobrze gestapowcy mogli zabrać panią Ludmiłę. Dziękuję Państwu za uwagę.
Przemówieniu, którego fragment był łaskaw zacytować pan wiceprezydent. Prezydent Barciszewski pod koniec jeszcze powiedział jedno zdanie. Chcę być sługą wszystkich. Chcę być sługą Bydgoszczy i chcę być sługą jego mieszkańców. I to pragnienie służby towarzyszyło mu do końca. I mając właśnie na uwadze całokształt życia prezydenta Barciszewskiego, jego postawę służby wobec miasta i całkowitego oddania, w farze umieszczono też tablicę jego pamięci. Niech zatem ta pamięć budzi też i naszego ducha. Niech przesłanie prezydenta Barciszewskiego, jego hart ducha i oddanie Bydgoszczy i bydgoszczanom będzie dla nas wzorem i niech powoduje w nas moc i siłę, abyśmy wytrwale dążyli do dobra, nie bacząc na to, że trzeba być sługą wszystkich. W tym duchu poświęcam tę tablicę. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się. Pobłogosław, Panie Boże, tę tablicę upamiętniającą męczeństwo bohaterów i spraw, aby oddanie, miłość i całkowite zawierzenie Twojej opatrzności towarzyszyło także i nam, spadkobiercom tych wielkich idei. Przez Chrystusa Pana naszego.
Leona Barciszewskiego.
Drugą wiązankę kwiatów złoży również rodzina Leona Barciszewskiego. Proszę o złożenie kwiatów delegację Instytutu Pamięci Narodowej. Wiązankę kwiatów złoży pani poseł Iwona Kozłowska wraz z majorem Wojska Polskiego panem Bolesławem Danielkiewiczem. Wiązankę kwiatów składa pan Łukasz Krupa, zastępca prezydenta Bydgoszczy, wraz z panem Lechem Zagłobą Zielerem, wiceprzewodniczącym Rady Miasta oraz panem Januszem Czwojdą, radnym miasta Bydgoszczy. Proszę o złożenie kwiatów przedstawicieli Kujawsko-Pomorskiego Zarządu Wojewódzkiego Związku Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych w Bydgoszczy wraz z prezesem Jerzym Szymińskim. Złożenie kwiatów proszę doktora Sławomira Łanieckiego, pełnomocnika wojewody kujawsko-pomorskiego do spraw dziedzictwa historycznego oraz do spraw kombatantów i osób represjonowanych. Ostatnią wiązankę kwiatów składa pani Renata Białecka, dyrektor Zespołu Szkół nr 29 w Bydgoszczy.
Chyba że kupię od siebie.